Pokolenie Z jest najbardziej połączonym pokoleniem w historii. Więc dlaczego czują się tak samotni? Nieograniczony dostęp do mediów społecznościowych, treści streamingowych i społeczności internetowych powinien sprzyjać ich rozkwitowi. Filtr i grupowe czaty skrywają narastający kryzys zdrowia psychicznego, przez który miliony ludzi czują się odizolowane, niespokojne i bez nadziei. Więc co tak naprawdę się dzieje? Czy to technologia, gospodarka, czy wszystko sprowadza się do stanu świata? Odkryj w tym odcinku The Infographics Show prawdziwy powód przygnębienia pokolenia Z. Pamiętaj o subskrypcji kanału. Jeśli jest coś, co łączy każde pokolenie, to martwienie się o świat, który zostawiło poprzednie. Najwspanialsze pokolenie doświadczyło wielkiego kryzysu i narastających napięć przed drugą wojną światową, wiedząc, że to ich największa próba. Pokolenie ciche dorastało w cieniu wojny nuklearnej, a pokolenie wyżu demograficznego w samym środku ruchu praw obywatelskich. Pokolenie X doświadczyło niestabilności świata i zmian kulturowych, jak walka o prawa osób homoseksualnych. Milenialsi przeżyli recesję i wojnę, co przypomina doświadczenia pokolenia X. Dlaczego więc wydaje się to tak inne dla pokolenia Z? Dziś pokolenie Z to nastolatkowie i młodzi dorośli, z których wielu po raz pierwszy wchodzi na studia i na rynek pracy. Raport firmy MetLife pokazuje, że to pokolenie najczęściej odczuwa stres i depresję. czterdzieści sześć procent przedstawicieli pokolenia Z na rynku pracy odczuwa stres w porównaniu do trzydziestu pięciu procent osób z pozostałych pokoleń. czterdzieści cztery procent zgłosiło wypalenie zawodowe, a trzydzieści procent przyznało, że czuje się odizolowanych. Generacja Z twierdzi, że są mniej produktywni, mniej szczęśliwi i mniej zaangażowani w pracę. A jeśli zapytasz dorosłych, to wina tych dzieciaków. Pokolenie Z ma o sobie złe zdanie, ale ich współpracownicy oceniają ich jeszcze gorzej. Pracownicy z pokolenia Z są zwalniani szybciej niż ich koledzy, mają większe trudności ze znalezieniem pracy i często są w tyle, jeśli chodzi o kulturę pracy. Nauczyciele szkół średnich i wykładowcy akademiccy zgłaszają problemy z zachowaniem, braki w wiedzy oraz trudności w dostosowaniu się uczniów do nowych zasad i środowisk, co utrudnia współpracę. Czy to prawda, czy może czas odpowiedzieć krytykom słynnym OK, boomer? Jak to zwykle bywa, prawda leży pewnie gdzieś po środku. Każde pokolenie spotyka się z zarzutami, że nie jest wystarczająco profesjonalne i nie potrafi robić rzeczy w tradycyjny sposób. Czasem po prostu nie ma takiej potrzeby. Czas mija. To jak memy o tym, że współczesne dzieci nigdy nie doświadczą używania korektora na pracy semestralnej. I bardzo dobrze. Technologia jest lepsza, a pokolenie Z, pracownicy i studenci, uważa, że kultura powinna się do nich dostosować, a nie próbować ich zmieniać. Z drugiej strony, może z tymi młodymi nie jest tak dobrze. Każde pokolenie uczy się trochę inaczej i zawsze lepiej przystosowuje się do nowej technologii niż poprzednie. Milenialsi są prawdopodobnie pierwszym pokoleniem, które więcej pisze na klawiaturze niż odręcznie, a na przykład niewielu z nich potrafi pisać kursywą.
Dorastali, gdy komputery stawały się codziennością w domach, ale pokolenie Z to pierwsi cyfrowi tubylcy i nie znają innego sposobu. To utrudnia im adaptację, gdy brakuje im doświadczenia w nabywaniu nowych umiejętności. A potem wydarzył się cały szereg rzeczy, które wytrąciły ich z równowagi. Pandemia COVID dziewiętnaście dotknęła wszystkich i niemal każdy ma historię o tym, jak wpłynęła na jego życie. Wirus, który pojawił się w dwa tysiące dwudziestym roku i zamknął szkoły w większości miejsc na prawie cały rok, szczególnie mocno uderzył w młodsze pokolenie. Starsza część pokolenia zmogła stracić ważne momenty, takie jak bal maturalny czy ukończenie szkoły, przez co czują żal i mają poczucie braku prawdziwego przejścia do kolejnego etapu życia. Młodsza część pokolenia Z straciła cenny czas w szkole z powodu nauki zdalnej, co spowodowało u nich zaległości w edukacji. Ale przynajmniej mieli łatwiej niż pokolenie Alfa, które straciło jedne z najważniejszych lat wczesnej edukacji. I niektóre rzeczy to utrudniały, ale potem pojawiło się coś, co to ułatwiło. Debiut Chat G P T wydawał się ciekawostką. Chatbot, który wydawał się wiedzieć wszystko i potrafił odpowiadać na pytania. Pisał opowiadania, rysował i został zintegrowany z wyszukiwarkami. Wszyscy go pokochali, zwłaszcza pokolenie Z, które używało go do pisania prac, odpowiadania na lekcjach i tworzenia dzieł sztuki zgodnych z ich zainteresowaniami. Przez to mieli mniejszą motywację do nauki i rozwijania umiejętności, a ich trudności wynikające z opóźnień w nauce tylko się pogłębiły. Niektórzy studenci stają się nawet wiralowi, chwaląc się używaniem czatu G P T do pisania swoich prac dyplomowych. Dlaczego więc pokolenie Z jest przygnębione? Dlaczego mieliby nie być? Według nich świat się rozpada, pogarsza, a oni mają niewielką nadzieję na przyszłość. Jest wiele rzeczy, o które można się martwić, zwłaszcza trudności w zarabianiu na życie. Pokolenie Z ma trudności ze znalezieniem pracy, ponieważ firmy automatycznie odrzucają aplikacje i przenoszą miejsca pracy za granicę. Wiele etatowych miejsc pracy z benefitami jest zastępowanych pracą dorywczą, a jednym z głównych winowajców tego jest Chat G P T. Generacja Z boi się, że sztuczna inteligencja całkowicie ich zastąpi. I to może nie byłoby aż tak dużym problemem, gdyby koszty nie rosły w przeciwnym kierunku. Coraz trudniej jest dziś zarobić na życie, a wszystko wydaje się kosztować coraz więcej. To prowadzi do szoku cenowego nawet przy prostych zakupach, jak zestawy w McDonald's, ale to najmniejszy z problemów pokolenia Z. Wiele zakupów rozpoczynających dorosłość staje się coraz bardziej nieosiągalnych, ponieważ coraz mniej miejsc zatrudnia licealistów. To sprawia, że start w dorosłość, od opłacenia studiów przez zakup auta, wynajem mieszkania, po kupno domu, wydaje się przytłaczający, a nawet niemożliwy, co pozostawiło wielu z pokolenia Z w stanie zatrzymanego rozwoju. Podobnie jak milenialsi przed nimi, wielu przedstawicieli pokolenia Z zostaje w domu, gdy wkraczają w dorosłość. W przeciwieństwie do wielu milenialsów nie mają konkretnego planu na przyszłość. Studia są kosztowne, a rodzeństwo opowiadało im przerażające historie o zadłużeniu z tytułu kredytów studenckich.
Praca nie zatrudnia. Wielu z nich przyznaje, że czuje się zagubionych, jakby świat nie miał dla nich żadnego planu. Określanie szkoły średniej jako najlepszych lat życia często brzmi absurdalnie, ale dla wielu przedstawicieli pokolenia Z był to ostatni czas, gdy mieli jakiekolwiek poczucie bezpieczeństwa. Dla wielu z nich to najmniejszy problem. Ważniejszy jest los świata. Pokolenie Z to jedno z najbardziej zaangażowanych politycznie pokoleń, co może być mieczem obosiecznym. To sprawia, że są bardzo świadomi problemów na świecie, ale oznacza też, że te problemy ciągle na nich ciążą. Choć większość milenialsów była politycznie obojętna w dorosłości, kryzysy jak zamachy z jedenastego września, wojna w Iraku i recesja z dwa tysiące ósmego roku wpłynęły na nich jako młodych dorosłych. Pokolenie Z, w przeciwieństwie do nich, od najmłodszych lat żyje w cieniu strzelanin w szkołach i zmian klimatycznych. Podczas gdy w tym wieku wciąż rozmawiałeś o Pokemonach, twój jedenastoletni kuzyn chce rozmawiać o zrównoważonych wyborach żywieniowych. Mają więcej sposobów, by to poznać niż kiedykolwiek wcześniej. Ale to może nie być dobre. Każde pokolenie inaczej przyswaja wiadomości. Dziadek może wciąż czytać gazetę przy porannej kawie, a mama i tata mogą wiernie włączać radio lub wiadomości w telewizji. Ty oczywiście przysięgasz na program Infographics Show, żeby być na bieżąco ze sprawami światowymi. Ale młodsi widzowie coraz częściej polegają na mediach społecznościowych, żeby być na bieżąco, a to bywa różnie. Po pierwsze, możesz wejść do internetu i po prostu kłamać. Większość portali społecznościowych jest teraz pełna trolli i kont szukających łatwych kliknięć. Od kiedy sztuczna inteligencja ułatwiło podrabianie obrazów, jest tylko gorzej. A potem są wszyscy inni w internecie. Każdy portal społecznościowy ma jedną wspólną cechę. To jest arena pomysłów, gdzie, jeśli sprzeciwisz się popularnemu poglądowi, możesz zostać zaatakowany przez armię trolli, którzy będą ci grozić i wysyłać nękające obrazy. Taka sytuacja nigdy nie miała miejsca w programie sześćdziesiąt minut. Interaktywność mediów społecznościowych może prowadzić do stresu podczas spędzania tam czasu. Nawet jeśli ktoś jest zaangażowany w temat i zdeterminowany, by udowadniać swoje racje, bycie zalewanym nękającymi wiadomościami jest nieprzyjemne. Z czasem może to wpłynąć na czyjeś nastawienie. Problem polega na tym, że coraz trudniej jest przed tym uciec. Millennialsi to pierwsze pokolenie, które od dzieciństwa intensywnie grało w gry wideo. Gry potrafiły być stresujące. Wie to każdy, kto dostał niebieską skorupą od brata w Mario Kart. Ale te gry były albo samotnym, albo kooperacyjnym doświadczeniem. Grało się samemu albo z osobami w tym samym pokoju. Dziś większość gier wideo jest online, więc oprócz działającego internetu możesz natknąć się na nękanie ze strony trolli z drugiego końca świata.
Całkowite odłączenie się jest prawie niemożliwe. Jeśli jesteś z wcześniejszego pokolenia, prawdopodobnie pamiętasz rodzinne wakacje, kiedy pakowano cię do samochodu i jechaliście do domku nad jeziorem na tydzień lub dłużej. Podczas wakacji wszystkie urządzenia elektroniczne zostały w domu. Byłeś całkowicie odłączony. Na początku brakowało ci Nintendo, ale wkrótce byłeś zajęty łapaniem suma gołymi rękami albo ganianiem siostry ze ślimakiem. A kiedy wróciłeś, byłeś trochę do tyłu z wiadomościami i memami. Dlaczego nagle wszyscy wrzucają zdjęcia kapibar? Ale teraz taka ucieczka to obcy pomysł dla pokolenia Z. Dziś prawie każdy ma smartfona, mini komputer z pełnym dostępem do internetu i nie tylko w kieszeni. Bardzo rzadko zdarza się, żeby ludzie zostawiali telefony komórkowe w domu podczas wakacji, na wypadek nagłego wypadku, a większość miejsc ma zasięg. Nawet najbardziej rustykalne domki na Airbnb często oferują Wi-Fi w ramach pobytu, a to oznacza, że nawet na wakacjach możesz być przywiązany do mediów społecznościowych i różnych aplikacji, czasem celowo. Pamiętasz, jak świetnie bawiłeś się w dzieciństwie w Disney World? Obecnie doświadczenie to głównie rezerwacja miejsc online przez aplikację Disney, co skłania wielu dorosłych fanów Disneya do narzekania, że parki już nie są takie same. Ale według rządu problemem jest jedna konkretna aplikacja. Czy TikTok psuje amerykańską młodzież? Wielu uważa, że rząd Stany Zjednoczone Ameryki uchwalił ponadpartyjną ustawę zakazującą chińskiej aplikacji, choć od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprawa utknęła w zawieszeniu z powodu decyzji obecnej administracji Stany Zjednoczone Ameryki. Ale aplikacja, która łączy krótkie filmy z różnymi rodzajami treści, zebrała mnóstwo krytyki za treści polityczne i sprzyjające środowisko dla teorii spiskowych. Przykładowo ktoś twierdził, że Putin odkrył starożytny skarbiec dowodzący, iż wszystkie postacie biblijne były czarnoskóre, co może być zabawne. Ale innym razem dezinformacja ma realne konsekwencje. Na przykład gdy ktoś opublikował sposób na zdobycie darmowych pieniędzy z banku, a okazało się, że to oszustwo czekowe. Sytuacja komplikuje się bardziej, gdy do gry wkraczają prawdziwe wydarzenia. Strona spiskowa TikToka przyciągnęła uwagę, gdy platforma została zalana filmami broniącymi wrogów Stany Zjednoczone Ameryki, w tym Rosji, Korei Północnej, a nawet terrorysty Osamy Bin Ladena. Co gorsza, platforma sprawia, że te filmy są bardzo łatwo dostępne, często podkładając pod nie relaksującą muzykę i pokazując influencera tańczącego w tle. Algorytm automatycznie odtwarza kolejny film, zaraz po zakończeniu poprzedniego. I to może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia psychicznego pokolenia Z. Jedną z największych skarg starszych pokoleń na pokolenie Z jest to, że wydają się być politycznie zradykalizowani, a to może iść w parze z problemami ze zdrowiem psychicznym. Jeśli cały swój czas spędzasz na pochłanianiu przygnębiających wiadomości o stanie świata, to logiczne, że depresja szybko się pojawi.
Dodatkowo wielu oszustów wykorzystało sytuację na świecie, tworząc fałszywe zbiórki, GoFundMe i inne akcje charytatywne, aby rzekomo pomagać ludziom z stref konfliktu. Wiele z tych kont pochodzi z nieznanych lokalizacji, ale można zobaczyć ich setki dziennie na stronach takich jak Tumblr czy na stronie wcześniej znanej jako Twitter i nie da się wesprzeć wszystkich, nawet gdyby były prawdziwe. Czy to wina mediów społecznościowych, czy taki jest po prostu stan świata? Przedstawiciele pokolenia Z bronią TikToka i mediów społecznościowych, uważając je za najlepszy sposób na utrzymanie kontaktu. I mają rację. Dziś wiele osób ma przyjaciół na całym świecie. Zamiast szukać znajomości w swoim mieście, znajdujesz ludzi o podobnych zainteresowaniach online. Kontaktujesz się przez platformy i rozmowy, a nawet umawiasz na spotkania. Dla młodych ludzi to jedyny znany im sposób komunikacji i rzeczywiście otwiera on nowe możliwości, które wcześniej nie były możliwe. W tym procesie mogło jednak coś przepaść. Chociaż sprawy światowe i media społecznościowe są głównymi podejrzanymi odnośnie przyczyn depresji pokolenia Z, niektórzy eksperci przypuszczają, że mogą oni po prostu być. Ludzie stają się coraz bardziej samotni i odizolowani. Kręgi społeczne się kurczą, a nawiązywanie relacji jest trudniejsze. To powoduje, że ludzie spędzają dużo czasu online. Pokolenie Z jako całość jest mniej zaangażowane w zajęcia szkolne, kluby i sport, być może z powodu przymusowej przerwy podczas COVID, a także zgłasza, że ma mniej przyjaciół i trudniej im umawiać się na randki. I może istnieć publiczny powód tego stanu rzeczy. Termin trzecia przestrzeń oznacza miejsce, które nie jest ani pracą, ani domem i najlepiej, żeby nie wymagało żadnych opłat za wejście. Dla pokolenia X i milenialsów odpowiedzią było centrum handlowe. Kiedyś ogromne galerie handlowe były najpopularniejszym miejscem spotkań nastolatków. Kilka monet na jedzenie w strefie gastronomicznej i do salonu gier pozwalało spędzić godziny w centrum handlowym. Czasy się zmieniły. Wiele centrów handlowych boryka się z problemami, w niektórych większość lokali świeci pustkami, inne ograniczyły wstęp niepełnoletnim bez opieki. Zdaniem niektórych społeczeństwo po prostu stało się nieprzyjazne dla młodzieży. Nastolatkowie z pokolenia Z często wracają prosto do domu po szkole. Od razu idą do swoich pokoi i spędzają ten niewielki wolny czas, jaki mają, w internecie lub grając w gry komputerowe. Istnieje wiele przyczyn, ale częściowo wynika to z tego, że obecnie mają mniej miejsc do spotkań niż kiedykolwiek. Wiele restauracji niechętnie przyjmuje duże grupy nastolatków na dłużej niż to konieczne, a w wielu miastach obowiązują godziny policyjne dla niepełnoletnich bez opieki. To ograniczyło kolejną typową aktywność nastolatków. Mniej nastolatków z pokolenia Z regularnie umawia się na randki w liceum, co skutkuje nieprzygotowaniem do randkowania jako dorośli. Ludzie coraz częściej szukają partnerów na aplikacjach randkowych, gdzie mają tylko jedną szansę, by zrobić dobre wrażenie i uniknąć zablokowania.
Proces ten przypomina obecne ubieganie się o pracę i może być niezwykle frustrujący oraz demotywujący. To kolejna dziedzina, w której wielu przedstawicieli pokolenia Z uważa, że przyszłość nie jest dla nich, a wiadomości tylko utwierdzają ich w przekonaniu, że wszystko się pogarsza. Pokolenie Z jest najbardziej zróżnicowanym pokoleniem, a ponad dwadzieścia procent tej grupy identyfikuje się jako część społeczności lesbijki, geje, osoby biseksualne, transpłciowe i queer plus. Jednak w ostatnich latach klimat zmienił się radykalnie, a wielu ludzi czuje, że postęp się cofa. Wiele firm ograniczyło obchody Miesiąca Dumy, Stany zakazują opieki medycznej dla transpłciowych nastolatków, a retoryka skrajnej prawicy narasta. To skłoniło wielu młodych do obwiniania dorosłych. Jeśli nie chcecie, byśmy byli przygnębieni, uczyńcie świat dla nas mniej okropnym. Czy generacja Z dorównuje pierwotnym królom depresji? Milenialsi twierdzą, że oni też mieli pod górkę. Dorastali podczas wojny i kryzysu ekonomicznego. Wielu z nich straciło pracę podczas recesji i są w gorszej sytuacji finansowej w porównaniu do poprzednich pokoleń. Wielu z nich czuje się jak nastolatki, choć zbliżają się do czterdziestki, a kolana i plecy zaczynają im o tym przypominać. Gdy pokolenie Z mówi o stanie świata, starsi często przewracają oczami. Czy naprawdę mogą mieć aż tak źle? Okazuje się, że tak. Milenialsi i pokolenie Z zdecydowanie przodują w statystykach dotyczących depresji w porównaniu do innych pokoleń. Według badania czynników ryzyka zachowań zdrowotnych, średnia liczba dni ze złym zdrowiem psychicznym w miesiącu wzrosła z trzech do czterech ogólnie. Ale wśród młodych dorosłych w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat liczba ta wzrosła z trzech i pół do ponad sześciu dni. Dwukrotnie więcej młodych dorosłych zgłosiło, że spędza połowę lub więcej miesiąca w złym stanie psychicznym w latach dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwadzieścia w porównaniu z końcówką lat dziewięćdziesiątych. Ale zaskakujące jest to, że unikają wielu największych czynników ryzyka. Pokolenie Z ma najmniej wiary w przyszłość, ale zachowuje się, jakby planowało długie życie. Unikają pułapek poprzednich pokoleń, rzadziej sięgają po alkohol i papierosy oraz mają niższy wskaźnik ciąż wśród nastolatków. Jednak często określają się jako samotni, przez co wielu nazywa ich pokoleniem Zoom. To sprawia, że mają mniej bezpośrednich kontaktów towarzyskich i niewiele do roboty poza rozmyślaniem o stanie świata i śledzeniem wiadomości na ten temat. To wywołało u nich specyficzny niepokój. Podczas gdy wiele pokoleń mierzyło się z kryzysami związanymi ze światem, środowiskiem i problemami społecznymi, pokolenie Z częściej postrzega różne sprawy jako zagrożenia egzystencjalne. Przy wysokim poziomie lęku klimatycznego każde ekstremalne zjawisko pogodowe jest postrzegane jako zwiastun nadchodzącego kataklizmu. Ale ta bliskość kryzysu sprawiła też, że wielu z nich stało się pełnymi pasji, oddanymi aktywistami. Angażują się w protesty i publikują w sieci wpisy, które zwracają uwagę rodziców i osób na stanowiskach. Ale czy to nie staje się samospełniającą się przepowiednią? Pokolenie Z to cyfrowi tubylcy, ale wielu z nich wydaje się zapomniało wcześniejsze rady.
W internecie nie używaj prawdziwego imienia i nie publikuj treści, których nie chciałbyś pokazać szefowi. Wielu nastolatków miało już długą historię aktywności online przed ukończeniem szkoły, a teraz wchodzą na rynek pracy z całą swoją przeszłą treścią, łatwo dostępną w wyszukiwarkach. To może oznaczać trudne wejście na rynek pracy, a nawet rozmowę z policjantem, jeśli będą publikować w ten sam sposób jako dorośli. Ale najważniejszym czynnikiem depresji pokolenia Z może po prostu być to, że sami nam o tym mówią. Pokolenie Z często uważa, że żyje w czasach schyłku świata. Jednakże świat doświadczył znacznie trudniejszych okresów, od wielkiego kryzysu i druga wojny światowej, po trzy dekady strachu przed wojną nuklearną. Ale zdrowie psychiczne nie było wtedy dużym zmartwieniem, psychologia wciąż była w fazie rozwoju. Niewielu dorosłych szukało pomocy psychologicznej dla siebie, a tym bardziej dla swoich dzieci. Po prostu brnąłeś przez życie, wykonywałeś codzienne obowiązki i nie rozmawiałeś o swoich lękach czy depresji. Potem coś się zmieniło. Ludzie zaczęli otwierać się na temat swojego zdrowia psychicznego i zachęcać do tego swoje dzieci. Dzieci naprawdę tego słuchały. Pokolenie Z jest zdecydowanie najbardziej otwartym pokoleniem, wręcz do przesady, i to oznacza, że są bardzo chętni, by wyrażać swoje lęki i złość. Nauczyciele i rodzice zgłaszają wzrost tego, co interpretują jako brak szacunku, ale dzieci twierdzą, że to po prostu ich bezpośredniość w wyrażaniu oczekiwań wobec świata. W końcu to oni odziedziczą ten świat. Pewnego dnia to oni będą rządzić, być może prowadząc posiedzenia rządu przez Zooma. Pokolenie Z nie jest osamotnione w trudnych czasach. Obejrzyj każde pokolenie wyjaśnione w dziesięć minut, aby zobaczyć, jak dorastało każde z nich i co je ukształtowało. Albo kliknij ten film zamiast tego.